Idę tutaj, szukam Gienki. Życzenia jej noworoczne złożyć. Pani Gieniu, dzień dobry!
O kurwa, pani Grażyno, to pani.
Tak, to ja. Dzień dobry, pani Gieniu.
Dzień dobry, pani Grażyno.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku.
No, najlepszego, pani Grażynko, najlepszego, żebyśmy chociaż przeżyły. Pani, do następnego Sylwestra będzie dobrze.
Ojej. A co pani tak jakoś nie za dobrze wygląda?
Ale pani, widzisz, od zamaskownicy mi jeszcze ślady nie zeszły.
A właśnie miałam spytać panią, po co pani całego tego Sylwestra w masce siedziała?
Pani Grażynko, pani jesteś normalna?
No staram się.
No, pani wiesz, że wirus szaleje, prawda?
No ale mnie się pani bała.
Jakie pani 8 milionów ludzi było na Sylwestrze Marzeń przed telewizorami. Wiesz pani, jak ten wirus tam szalał, pan wirus?
Skąd pani to wie? Skąd pani wie, że tyle ludzi?
No Kukurski policzył.
Aha, policzył ilu ludzi przed każdym telewizorem.
Tak, policzył 8 milionów.
I mu 8 milionów. A nas uwzględnił?
Pani, ja nie wiem, do czego nas uwzględnił. Pani cały czas mi przełączałaś pani z Sylwestra zakażeń, z Sylwestra Marzeń na Sylwester Szczęścia.
Aha. A, na Polsat.
Ja nie wiem, gdzie nas zaliczono.
A, bo ja chciałam ten występ mojej ulubionej piosenkarki tam zobaczyć na Polsacie.
Jakiej?
A no tej, co śpiewała, taki tam, że mocną wódę leje w gardło, by ukoić żal i tak jakoś tak nostalgicznie tam było.
Co to? Aha, smutna była jakaś.
No taka była, może coś zgubiła, straciła, nie wiem. Tak.
Straciła coś cennego pewnie.
No.
Nieodwracalnie może nawet. Ja nie znam pani, tej pani piosenkarki.
No, ona kiedyś była popularna.
Ale ja znam tą panią, naszą panią polską Rodziewicz, prawda?
Aha, no tak, też znana.
No. Elegancka kobieta to jest klasa.
Tak. No, no.
Co ona śpiewała te kolorowe jarmarki, wiesz pani, prawda?
No, mhm.
No to ona pani sobie zażyczyła tace wędlin, pani masło, o, śmietana, mleko, po polsku, prawda?
Kojarzę.
A ten Johnson, co śpiewał, no, ten taki, wiesz pani, no, amerykański, to co on sobie zażyczył, jakieś pani psychosotoniki, pani sobie zażyczył wodę jakąś z dupy wziętą, nie wiem nawet, nie pamiętam nazwy, pani jakieś zupki, owoce, jakieś pani, w ogóle wszystko nie po polsku.
No tak. No. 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 Nie mam pojęcia. No. No nie.
A do Polski przyjechał czy gdzie? Się zachować nie potrafi.
Może mu się pomyliło. Może mu się...
Brak kultury to się nazywa, pani Grażynko.
A te sińce pod oczami to po tym browarku, pani Gieniu, co? Bo tam widziałam, że pani sobie pozwoliłaś troszkę.
Po browarku sice, pani Grażyno, ja nie spałam w noc sylwestrową, to rozumie każdy człowiek.
No to tak, no to nikt nie spał chyba.
No, chyba jakiś głupi by spał, prawda?
No tak.
Ale ja już drugą noc nie śpię.
<gasps> Ojej, a co się stało?
No jak to się stało? Pani znowu czytasz głupie książki, nie oglądasz pani dziennika.
No nie, już nie oglądałam.
Pani kochana, na Krupówkach w Zakopanem dinozaur szaleje.
Tylko pani. No. Tak, tak. <gasps> Taki prawdziwy?
A jaki, jak nieprawdziwy, najprawdziwszy, ogromny pani.
Tak?
W telewizji było, nagrali go, on uciekł.
<gasps> To jak on się tam dostał?
Tak. A ja nie wiem, jak on się dostał, skąd to w ogóle przylazł ten dinozaur, ale wiesz pani, 100 kilometrów stąd jest tam, do Zakopanego.
No.
No, pani.
No, to pani się boi? A, i pani tu tego dinozaura po tych krzakach szuka.
No pani, przecież on mógł tutaj w 2 godziny dolecieć.
A nawet szybciej.
A nawet szybciej. Ja się go boję, pani, on nas zeżre, ten dinozaur.
No. Ale pani Gieniu, ja tak nie mam przekonania, że to prawdziwy. Dinozaury już dawno wymarły.
A jaki?
No, ktoś się przebrał pewnie w jakieś takie przebranie, żeby tam sobie zdjęcia porobić czy coś. Nie wiem, no.
Pani kochana, i pani w to wierzysz?
No, jestem o tym przekonana.
W te bzdury. Tak, przebrał się pani.
Tak przebrał.
Jakby się przebrał, pani, ja mam, patrzcie pani, ja mam kalosze, skafander i mi jest już trudno biec.
Aha. No.
A on by uciekł, 3 zastępy Straży Miejskiej go gonili.
I nie dogonili?
No nie dogonili, uciekł.
<laughs> To śmieszne.
To pani, jakby pani się w to wszystko poprzebierała, to pani byś uciekła.
No nie wiem, no może on był sprawniejszy fizycznie.
No. Będzie pani Straży Miejskiej, wiesz pani, jak ze Straży Miejskiej zapierdzielają oni szybko?
Aha.
No, to był prawdziwy dinozaur.
Aha, no dobrze.
No, a jakby był nawet fałszywy.
Nie będę się z panią spierać. No.
No, to co?
To co?
To myślisz pani, że taka afera by była? W dzienniku? Za fałszywym dinozaurem?
No to nie. No tak, to może by nie mówili.
A pani przecież to by była dyskredytacja.
Nie rozumiem.
Jak to pani rozumiesz? To co, przebierać się i niedźwiedź polarny może być na Krupówkach, tak? I zdjęcia robić, a dinozaur to już nie może być, tak?
A, no. No. A i dlatego go gonili, tak? Że to dinozaur.
Dlatego, że był prawdziwy, go gonili pani, oni nie chcą powiedzieć i chcą ludzi straszyć.
Aha. I pani ten muchozol tutaj widzę na tego dinozaura ma pani przygotowane?
Pani. No pani, ja mam gaśnicę na osy i szerszenie, pani myśli, że to zadziała na dinozaura?
Ach, pani Gieniu, aż nie wiem, co pani odpowiedzieć na to. <laughs>
No pani powiedz prawdę, pani zobacz, jak ja wyglądam. Pani mnie nie strasz, że to nie zadziała.
No, nie jestem przekonana. No ale może pani spróbuje, jak blisko podejdzie, jak mu pani tak w oczy psiknie proste.
Tak, ja mu pani Grażyno, o tako.
Tylko niech pani mi nie psika, pani Gieniu.
Ja wezmę... Panie dinozaurze! O! I Gienka powali dinozaura.
No. No.
No, no.
To by pani też do wiadomości trafiła.
No to ja mam nadzieję, pani, że oni mi dadzą jakieś odznaczenie, medal. Przecież ja 2 dni nie śpię.
Ale pani Gieniu, ale pani już nie może, właśnie chciałam powiedzieć, że pani już nie może dłużej nie spać. Musi pani się położyć spać.
Pani gadasz.
Ale to wtedy kto inny może tego dinozaura znaleźć.
Pani, jak on gdzieś tutaj lata, to ja go znajdę. Pani wiesz, pani my szukały pani kiedyś, pani znasz psy Lady Gagi. Pani Gagi.
No ale nie znalazłyśmy.
No nie znalazłyśmy, ale przecież zwąchałyśmy, były gdzieś tam. Tutaj, a dinozaur nie jest taki mały.
No.
Widziałaś pani, jaki on jest duży?
No nie, on był duży chyba, tak, tak.
Tak. No, w każdym razie pani, ja jeszcze nie mogę spać z drugiego powodu.
Ojej.
Bogdana mojego starego.
<gasps> Co tam u niego właśnie?
Pani Grażyno, ja...
Przysłał życzenia noworoczne?
Co się stało?
Chorobę ma.
Ojej.
Chyba morską, pani się zdaje. Ja tak zdiagnozuję coś.
Aha.
No bo pani ode mnie dzwoni.
O, zadzwonił.
Zadzwonił pani, że on przepłynął i chyba się nabawił tej choroby morskiej do Australii.
Mhm. O, to już blisko.
Tak. On przysyła mi zdjęcie z kangurem, a ja mówię, Bogdan, stary, ja już cię tyle nie widziałam, rok ponad.
Aha.
No, ja nie wiem na tym zdjęciu, ty jesteś z prawej czy z lewej, to się obraził.
O.
No, nie wiem czemu, ale wie pani, jak to chłopy, byle gówno i się obrażą.
Mhm. No tak, faktycznie.
A on do mnie dzwoni godzina 15, jeszcze zanim pani przylazłaś na tego Sylwestra. On dzwoni godzina 15, Gieniusia, wszystkiego najlepszego, Sylwestra on ma.
Aha.
Mówi.
Aha, no bo u nich troszkę wcześniej może, czy później nawet.
Północ pani u niego wybiła. No debil totalny, pani Grażyno.
Mhm.
No, ja poszłam wtedy, co poszłam, co pani se przełączasz na tą pani, to wiesz pani.
To faktycznie.
Sylwester, na Sylwester szczęścia pani co chwilę przełączałaś. To ja pani do niego dzwonię. Sylwester jest stary.
O, on mówi, że śpi.
A on mówi, że mu nie przeszkadzało, mu śniadanie je.
Aha.
Pani
No to tak jest troszeczkę. Nie, nie, pani Gieniu, to tak jest. Wszystko z niej.
zwariował.
Pani Gieniu, ale poczęstunek to pani na tego Sylwestra fajny przygotowała, ale już niestety, że tak powiem, strawiłam wszystko i tak nie mam dzisiaj nic do jedzenia fajnego. Miałaby pani coś takiego, nie wiem, na obiad czy jakiś lunch, tak, na jakiś lunchik bym wpadła do pani.
Już pani ręka się trzęsie z głodu. Ach, czekaj pani, bo to chyba pies jakiś przeleciał. Myślałam, że to ten. Pani Grażynko, ja pani wybaczysz, ale ja nie mam czasu gotować.
Tak? No.
Pani widzisz, co się dzieje?
No wiem, pani zajęta tym dinozaurem.
No, pani... Ja mogę pani, pół wiaderka sałatki zostało.
No, troszkę zostało, tak.
No, jak pani chcesz, to pani przyjdź.
Mhm.
Ukroję pani chleba do tego, jakieś wędliny, jak pani Rodziewicz se zjemy.
Aha, zimna, zimna płyta będzie.
No, na zimno, tak, na zimno.
Mhm. No dobrze, dobre i to.
Dobre.
To wpadnę później, pani Gieniu.
Wpadnij pani, tylko ja muszę...
To pani tu szukaj pani dalej tego dinozaura. Powodzenia pani życzę.
No, pani byś tu też się zajęła trochę.
No jak zauważę, to do pani zadzwonię.
No, zadzwoń pani.
To proszę pomachać pani Gieniu. Bye.
Bye.